Słuchajcie, nie ma jeszcze dziesiątej rano, a jest już chyba trzydzieści jeden stopni. A my się znajdujemy w takim pięknym miejscu, jak co wtorek rano, bo niedaleko tam, tam o, trochę wyżej, jest mój ulubiony sklep, ulubiony lumpeks, do którego chodzę zawsze we wtorki. A za plecami mamy takie coś. No i po co, słuchajcie, wyjeżdżać na wakacje? No ja nie, nie wiem po co, jak się mieszka w takim miejscu. Jesteśmy przy Smętku, natomiast Smętek jest jeszcze zamknięty, więc nie ma gdzie niestety kupić kawy. Dlatego posiedzę dosłownie dziesięć minut, bo tyle zostało do dziesiątej. Posiedzę te dziesięć minut, żeby się trochę ponapawać tym szczęściem, bo siedzimy sobie w cieniu. Tutaj to jest cudownie, nie ma żadnego skwaru, jest po prostu przepięknie i przechłodnie od wody, wieje wiaterek, bryza powiewa. Cudownie. Dziękujemy Bogu za Mazury. A tam za Mazury zresztą, za jakikolwiek zbiornik wodny, nad którym możemy sobie posiedzieć w taki upał. O Jezu, bosko jest. No. Pięknego dnia, kochani. Witajcie, witajcie w tym skwarze i w tym upale. Już mi się tak, słuchajcie, dzisiaj rzuciło na mózg, że aż mi się śmiać chce. Poszłam do Polo. Poszłam do Polo, żeby kupić y, cytryny. Były bio cytryny po sześć złotych z hakiem. Jest to zgroza za cztery cytryny, no ale w sumie to chyba mniej niż dwa złote za sztukę, a jak pła-, dobra, nieważne. W każdym razie każda cena ostatnia jest zgrozą, więc już z przyzwyczajenia że to też jest zgroza. E, kupiłam rukolę na keto pizzę, którą zaraz będę robić. I kupiłam, słuchajcie, bazylię. Problem jest tylko w tym, że nie chciałam kupić Brazylii, Brazylii, Brazylii tym bardziej. Nie chciałam kupić bazylii, tylko chciałam kupić miętę, bo chciałam zrobić lemoniadę, cytronetę, czy tam jakby tam nie zwał. Wyobrażajcie sobie, że jestem przekonana, że czytałam na etykietce mięta i wzięłam bazylię. Poszłam taki kawał do Polo po to, żeby kupić miętę. I to jest moja przepiękna, cudowna mięta. No. Gaba mówi, no ale co za problem, mówi, zrobisz cytronetę z miętą. No to znaczy z bazylią. Ja, no dobra, no w sumie to co za problem, mogę zrobić cytronetę z miętą. Ważne, żeby cytryna była, nie? A wszystko to dlatego, że Patrzcie, jakie piękne. Weszłam do Polo, do Polo, dobrze mówię do Polo, tylko że w Polo u nas, Polo jest zintegrowane pod jednym dachem z Pepco. I poszłam tam tylko i wyłącznie po to, żeby kupić ten spryskiwacz, bo on jest fantastyczny. Ja go mam już w domu i rewelacyjnie mi się sprawdza, on kosztuje trzy złote. I chciałam też spryskiwacz do kwiatów w pracy, bo no tam jest mi dużo trudniej włożyć do zlewu, bo tam takie gówno nie zlew mam w pracy, więc nawet nie ma jak włożyć kwiata, więc sobie kupię spryskiwacz. I poszłam, owszem, wzięłam spryskiwacz w rękę, ale zanim doszłam do spryskiwaczy, to rzuciło mi się w oko to. Już wcześniej rzuciły mi się w oko takie te słoje do robienia lemoniad, znaczy do serwowania właściwie lemoniad czy tam innych soczków, natomiast były plastikowe, one nadal stoją i nie ukrywam, że one mi się znacznie bardziej podobają niż te, bo jeden jest całkiem granatowy z takim niebieskim niby szkłem, tylko że to jest plastik, a drugi to jest biały z takim granatowym nadrukiem kojarzącym się z Grecją czy z Marokiem, takie wiecie, jakieś wzorki śliczne i bardzo mi się to podobało, ale ja wiem, ja wiem, że jak kupię plastikową rzecz, to i tak zaraz będę szukała szklanego, to wywalę. A wyobraźcie sobie, że różnica w cenie między tymi dwoma słoikami to jest pięć złotych. Ten kosztuje, nie wiem, jeszcze chyba mi się nie zmyło, bo szorowałam, ale nie odklejałam. Ten kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a ten plastikowy kosztował dwadzieścia, więc dla mnie to nie ma w ogóle o czym mówić. Także dziabie, dziabie cytrynki. No nie, no tej bazylii to chyba nie dorzucę, nie? Ale mam jeszcze truskawki, więc truskawki. Woda mi się właśnie filtruje. Zaleję. I niech będzie sobie taka domowa cytroneta, że trochę posłodzę pewnie erytrytolem, ponieważ gaba to, wiecie, jak nic nie słodkie, to nie do przyjęcia. Także kroję, zalewam i pokażę Wam efekt końcowy. Szkoda, że nie mogę się z Wami podzielić smakiem. No ale wiecie, pokażę Wam, jak to cudo się prezentuje. No ale jaki piękny byłby widok z zielonym w środku, no ale... Upał, proszę Państwa, to jest po prostu upał, działa na mózg. Niedobrze działa na mózg, tak dodam. No i czy to nie jest urocze? Zobaczcie, się śmiałam z tą bazylią, ale wiecie co? E, tutaj są te cytrynki, jest pokrojona truskawka, są ze trzy łyżki erytrytolu, chociaż go w ogóle nie czuć w tej wodzie, tam już spróbowałam. I wiecie, co Wam powiem? Jak zaczęłam kroić tą bazylię, chociaż no miała być mięta oczywiście, ale jak zaczęłam kroić tą bazylię, to po prostu padłam, bo zapach, jaki się stąd wydobywa, to jest rewelacja i on jest zdecydowanie ciekawszy w momencie, kiedy tą bazylię tu wrzucam, niż jak była sama cytryna. Powiedzcie mi, czy robiłyście kiedyś <laughs> oranżadę? Kurczę, nic nie widać. O, może tak. Robiłyście kiedyś oranżadę z dodatkiem bazylii? Bo powiem Wam, że mnie się ten zapach niesamowicie podoba. No i zobaczcie teraz, zielono nam, zielono, no rewelacja po prostu. Czy to nie jest piękny widok? Dobra, zostawiam to, niech to się ustoi. Zakręcam, żeby mi tu muszyska nie powlatywały. Nie dodałam tu lodu, dlatego że nie chcę, żeby się Gaba przeziębiła yy, od nadmiernie zimnego. To i tak chyba będzie, wiecie, stało w temperaturze pokojowej, a my generalnie i tak pijemy zwykle wodę z filtra w temperaturze pokojowej, więc będę tylko obserwować, czy to mi nie cieknie, bo miałam wrażenie, o widzicie, jest woda i nie wiem, czy ja to źle przykręciłam od tamtej strony. W każdym razie rozmawiałam z panią w Polo i pani powiedziała, że jeżeli będzie ciekło, to należy go po prostu wymienić na inny model, ale najpierw zanim zrobię rozróbę, bo widzę, że cieknie, no widzę, że cieknie, ale najpierw zanim zrobię rozróbę, to po prostu rozkręcę go jeszcze raz, jak wypijemy to i normalnie postaram się skręcić jeszcze raz i zobaczę, czy nadal cieknie, czy nie cieknie. Dam Wam znać, jeżeli jesteście zainteresowane takim czymś. No dobrze, mamy zrobione picie, mamy czym popijać, to teraz musimy sobie zrobić coś, co możemy zjeść. I będziemy robić keto pizzę. Ja, słuchajcie, wszystko co możliwe zrobię poza kadrem, żeby to trwało jak najkrócej. Będę Wam opowiadać o tym, co będę robić. Tak, kurczę, no. Statyw, statyw. <clears throat> W każdym razie, do zrobienia ciasta potrzebna jest nam cukinia. Ta porcja, którą ja Wam pokażę, to będzie porcja dla jednej albo dwóch osób. Ja ją na pewno zjem sama, ponieważ specjalnie dzisiaj czekałam z jedzeniem czegokolwiek od śniadania, żeby zjeść w całości tą pizzę. Chyba że nie dam rady, to zostawię sobie na rano. Ale dwie osoby też spokojnie mogą to zjeść, bo to jest, wiecie, to jest tłuste. Więc potrzebna jest nam na ciasto, no powiedzmy nie na ciasto, na spód. <laughs> Potrzebna jest nam cukinia, potrzebna jest nam mozzarella. Ja mam tutaj sto pięćdziesiąt gramów i pójdzie na pewno w całości. Do tego potrzebne jest nam, potrzebna jest nam łupina babki jajowatej i Dwa jajeczka, no i oczywiście wszelkie przyprawy, które sobie używacie do pizzy czy do ciasta, takie smaki, jakie lubicie. Więc ja teraz będę razem ze skórką, bo to jest już wyszarowane, razem ze skórką zetrę na tarce o grubych oczkach cukinię. Tak jak przy robieniu placków z cukinii, należy ją po prostu posolić, odczekać, yy, aż puści wodę, odcisnąć i tak jak i przy plackach ziemniaczanych, po prostu odcisnąć i zostawić sam odciśnięty miąższ z tej cukinii. A potem po prostu wszystko wymieszać, ale to potem to już y, zrobimy razem. Poza kamerą tylko to zetrę, posolę, odsączę, żeby, wiecie, nie tracić czasu na głupoty. Cukinia jest już odciśnięta, więc dokładam do niej mozzarellkę, jaką tam sobie życzycie. U mnie Galbani. Zobaczymy, może nie wszystko, bo miało być więcej tej pizzy, tylko Gaba mi dzisiaj zjadła jedną cukinię, więc wiecie. Ale dobra, trzeba to po prostu rozmieszać. Jak macie mozzarellkę w kulce, to też super. To musicie sobie zetrzeć. U nas, e, ja w naszych sklepach nie widziałam mozzarellki w kulce, to znaczy w tym momencie, w którym byłam, dlatego mam ją po prostu już startą, gotową tartą. Nie, no może jeszcze troszkę, troszeczkę. Jednak to spód. Dobra, powiedzmy, że tyle będzie ok. Dwa całe jajka. Mhm, to nie róbcie tak jak ja, nie, doda-, nie dodawajcie również skorupek. Dobra. Sorry. Dwa całe jajka, więc jeszcze jedno. I uważajcie z solą, bo po odciśnięciu cukinii jednak zostaje bardzo dużo soli. Także trzeba uważać, żeby nie było za słono. Po prostu wsadzić palucha i sprawdzić, czy nie jest za słono. No. I to jest teraz, wiecie, płynne w sumie, to znaczy takie luźne. Płynne to nie, ale luźne. Dlatego, żeby po prostu zrobiło się z tego ciasto babka jajowata. Ja daję na oko, wiecie, tak jak z bułką tartą, żeby wypełniła po prostu, yy, wypiła jak gdyby nadmiar płynu i ona sobie dobrze z tym radzi.
Zostawiam to na chwilkę teraz, żeby właśnie te składniki się dobrze połączyły. Ja jeszcze to oczywiście popieprzę, bo ja już soli nie daję, bo tu jest bardzo dużo soli. O. I poczekam chwilkę, żeby to się ładnie wszystko ściągnęło i będziemy to układać na blaszce. Zobaczcie, ładnie to się ściągnęło. Ja nie wiem, jakieś dziesięć minut może czekałam, aż ta babka jajowata zadziała i wciągnie płyn. O, to jest, no wiecie, to nie urośnie. Jak sobie rozłożycie na blaszce, tak to będzie wyglądało, bo to się po prostu upiecze. Piekarnik mi się grzeje na dwieście stopni w tym momencie i zaraz włożę go, to znaczy włożę tę, tę pizzę, włożę do piekarnika. Ona będzie tam siedziała piętnaście minut góra-dół, a po tym czasie <clears throat> dodam jeszcze pięć minut na takie dopiekanie od góry. Oryginalne wykonanie tej pizzy znajdziecie oczywiście na Tłustych Garach w skarbnicy wszelkiej wiedzy keto. Tak jak ja kiedyś Wam chyba wspomniałam, ja kiedyś robiłam keto pizzę z czyjegoś innego przepisu, tylko nie pamiętam już kogo, na pewno nie Tłustych Garów, bo wtedy nie oglądałam ich, tej miłej pani nie oglądałam. I wtedy to był podkład tylko i wyłącznie z sera i um, z takich ciężkich rzeczy, więc ona była przepyszna, tyle że naprawdę była bardzo, bardzo ciężka. To jest y, zupełnie inna struktura i zupełnie inaczej się to je. Jeśli to dobrze wypieczecie metodą prób i błędów, to to się da wziąć w rękę. Efekt, słuchajcie, po piętnastu minutach mniej więcej. Nie chcę tu aparatu przegrzewać, ale tak to wygląda. Zaraz przełączę tylko na górę, żeby się delikatnie dopiekła góra. To jest placuszek po upieczeniu. Ona jest jeszcze taka, wiecie, troszeczkę, ale zobaczcie, odchodzi normalnie od spodu, od papieru. I teraz, kochani, no nic jak zwyk-, zwykłą pizzą. Ja w tej chwili na spód będę smarowała takim sosem, który ostatnio kupiłam w Polo i który jest przepyszny. To jest sos w stylu indyjskim, pomidorowy z cebulą i migdałami. Proszę się wyostrzyć. O! Na pewno nie jest keto, ale po prostu jest pyszny. Aż sprawdzę. Aż sprawdzę. Węglowodany dziesięć, tłuszcz pięć, no nie, keto on nie jest, ale wiecie, to jest tylko troszeczkę tutaj do posmarowania, a jeżeli chcecie całkowicie keto, to po prostu musicie zrobić sobie sam sos pomidorowy albo same pomidorki poukładać, bo wszystkie gotowe sosy też są mało keto. Sosik już jest. Ja mam tutaj dosłownie kilka plasterków śląskiej z Pikoka, tej bez fosforanów, bo jest tak gorąco, że yy, najchętniej to bym zrobiła bez niczego, no ale wiecie, coś trzeba położyć. Tu jest ta resztka mozzarelli.
I tak po prostu to sobie wkładam, bo dla mnie główną atrakcją na pizzy jest rukola, a Wy możecie sobie nałożyć na tą pizzę, co Wam tylko przyjdzie do głowy, to co lubicie, bo to jest Wasza pizza. Każdy musi sobie sypać to, co lubi najbardziej. Efekt końcowy. Tak się prezentuje. Ja mam taką manię, że nie daję pomidorów do pieczenia, tylko daję już bezpośrednio na gorącą pizzę. Tak mi zdecydowanie lepiej smakuje. Tak mam, no trudno. I jest tutaj rukola, bez której nie... Boże, mam taki ślinotok, że szok. Bez której nie wyobrażam sobie pizzy. Tak jak mówiłam, ona się unosi, można ją wziąć w rękę, przy czym no nie, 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 nie zachęcam w tym momencie, <laughs> bo jest bardzo, bardzo gorąca, świeżo wyjęta z piekarnika. Także kroję i idę jeść. A jeżeli zrobicie, to ja Wam też życzę smacznego, czy to pizzy, czy czego innego, co tam jecie. I do zobaczenia następnym razem, kochani, buziaczki. Pa, pa!